Panie Prezydencie, Państwo Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni i drodzy goście. Wyborcy dali Państwu mandat, ufając, że zadbacie o ich interesy. A jak dbacie o te interesy? Tak, że rokrocznie, pomimo ogromnych wpływów, uchwalacie budżet z deficytem. Jest tylko jedno usprawiedliwienie dla zadłużenia: rentowne i przydatne wrocławianom inwestycje. Ale takich jest niewiele i patrząc na ostatnie lata, ten budżet jest najmniejszy pod tym względem. I nie mówię tutaj o wyburzeniach estakad czy zwężeniach ulic. Chwalicie się Państwo najwyższym budżetem, zapominając, że powodem do dumy byłoby utrzymanie zadań gminy i wielkości inwestycji przy mniejszym budżecie. By to osiągnąć, należałoby zrestrukturyzować spółki miejskie, usprawnić urzędy i wprowadzić oszczędności. To byłby sukces. Oznaczałoby to, że jest pan świetnym zarządcą. Więcej środków zostałoby w rękach wrocławian, którzy lepiej niż pan i lepiej niż my wszyscy wiedzą, na co wydać swoje ciężko zarobione pieniądze, na jakie imprezy chodzić, jaką sztukę dofinansować, czy jaki sport oglądać. Ktoś może powiedzieć, że tak się nie da, bo w Polsce wszystkie duże miasta uchwalają budżety z deficytem. Dlaczego nie możemy być przykładem dla innych? Moglibyśmy być pierwszym dużym miastem, które się nie zadłużyło. Pierwszym miastem z nadwyżką budżetową, którą moglibyśmy przeznaczyć na tak potrzebne wrocławianom inwestycje lub po prostu obniżyć im podatki. Wrocławianie zasługują na to, żeby zarządzać ich majątkiem najlepiej w Polsce. Bagatelizujecie Państwo często zadłużenie, mówiąc, że w porównaniu z życiem człowieka wynosi ono tyle, ile suma 10-miesięcznych pensji. To jest jednak manipulacja, ponieważ człowiek żyje ponad 75 lat, natomiast kadencja samorządu trwa 5 lat. Zadłużenie Wrocławia wynosi w rzeczywistości tyle, ile suma dziesięcioletnich pensji. A to zmienia perspektywę. Wiem, że otrzymaliśmy po panu Dutkiewiczu ogromne długi i koszty ich obsługi, to jest ponad 320 milionów złotych w tym roku, ale nie jest to dla nas usprawiedliwieniem, żeby zaciągać kolejne kredyty. Nie liczę na to, żebyśmy przy obecnym zarządzaniu spłacili długi. Przypominam tylko, że wyborcy dali nam mandat na 5 lat i po tych 5 latach powinniśmy zostawić budżet Wrocławia w stanie nie gorszym niż go zastaliśmy. Podsumowując, budżet bez deficytu? Niestety nie w tym roku, ale jako radny i wrocławianin mam nadzieję, że może za 4 lata. Dziękuję.